Trzy, dwa, jeden, start!
W Mikołajkach odbyła się druga edycja imprezy Volvo Triathlon Series. W odróżnieniu od Mrągowa, gdzie odbyła się pierwsza edycja zawodów, pogoda oszczędziła uczestników, całe zawody przeprowadzono przy sprzyjającej aurze. Sportowcy rywalizowali podczas każdej z trzech dyscyplin wchodzących w skład triatlonu: pływaniu, jeździe na rowerze i bieganiu. Centrum imprezy, biuro zawodów oraz strefę zmian zlokalizowano na Placu Wolności. Pierwszy raz startuje pan w tej edycji triatlonu?
Nie, drugi raz.
W Mrągowie był pierwszy?
Tak.
Jak tam poszło?
Dobrze, bardzo dobrze. E, Okazało się, że niska temperatura mi służy. Tam e, była burza, troszeczkę opadów deszczu, wiatr, niska temperatura. Super.
Czego spodziewa się pan po starcie tutaj w Mikołajkach?
<laughs> Że dojadę do mety.
A dlaczego akurat triatlon, a nie jakaś inna dyscyplina sportowa?
Mm, Właśnie podobały mi się różne dyscypliny i wszystkiego próbowałem, w tej chwili akurat triatlon.
Jak się panu podobają Mikołajki i organizacja tej imprezy tutaj?
Na razie wszystko jest w porządku.
Poleci pan triatlon wszystkim mieszkańcom tego miasta, czy w ogóle?
Polecam triatlon wszystkim, nie tylko mieszkańcom tego miasta.
Dlaczego?
Bo to jest fajna zabawa. Trochę absorbująca czas, ale generalnie fajna.
Trenowałem biegi, potem miałem lekką przerwę, potem troszkę bawiłem się w takie multisportowe, ale z mapą, zabawy, takie, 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 takie rajdy przygodowe. Potem rower zacząłem katować, ale gdzieś tam zawsze z tyłu głowy był triatlon. Od zawsze, od kiedy pamiętam. Ludzie generalnie mają problem, prawda, nie słyszeli o triatlonie, coś tam, co po czym, czy jaki to jest, czy to jest trójbój, prawda? Ja od małego kajtka ja wiedziałem, czym jest triatlon, nie? Gdzieś tam zawsze, no i w końcu spróbowałem, okazało się, że, że, że nawet nieźle mi idzie, no i, i totalnie mi odwaliło na punkcie triatlonu już teraz.
Czy Mikołajki to, to dobre miejsce do trenowania tej dyscypliny sportu?
Piękne są, piękne. E, na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną wygląda super, naprawdę. W ogóle to jest fajnie. Ja kiedyś tam byłem, ale tylko w tym hotelu gołębiewskim, tak zupełnie się nie zapuszczałem tutaj to miasteczko, także jest, jest naprawdę urokliwie super, bardzo fajnie. Pochodziliśmy tam sobie tym bulwarem. Miejsce niemalże stworzone do triatlonu, bo jest publiczność, to jest ważne, bo zazwyczaj triatlon jest wyrzucany gdzieś na obrzeża i jest, nie widać nas. A tutaj chcąc, nie chcąc, ci ludzie będą nas oglądać, bo to są tłumy, prawda, rybkę tam sobie jedzą. Także miejsce jest super i dla nas, i myślę, że atrakcyjnie będzie tutaj dla wczasowiczów nawet.
Przypomnijmy, mikołajski triatlon odbył się w ramach cyklu Volvo Triathlon Series. Kolejna, ostatnia edycja imprezy odbędzie się dwudziestego piątego sierpnia w Chodzieży. Warto dodać, że uczestnicy walczą o cenne nagrody, w tym główną nowe Volvo V czterdzieści.